Witam was serdecznie, moi drodzy. Słuchajcie, dawno nie było żadnego vloga, dawno nie było żadnego vloga w ogóle o jakiejkolwiek tematyce. I dzisiaj tematyka, że tak powiem, może trochę tak... O, tematyka, że tak powiem, nawinęła się sama, bo moi znajomi zaczęli gdzieś tam na Facebooku postować, zaczęli grzmieć, że dzieje się coś strasznego, moi drodzy, że od początku następnego roku, czyli od stycznia 2017, koniec zniżek na przejazdy dla studentów, niepełnosprawnych i uczniów, na przejazdy takie dalekiego zasięgu pociągami, jakimiś PKS-ami, i że to jest na podstawie ustawy, która powstała gdzieś w 2010 roku. No i zacząłem sznupać po internecie i pomimo, że tak powiem, żadne jakieś poważne źródło tego nie podaje, no to faktycznie to info na wielu portalach się pojawiło. Sami możecie sobie wklepać, poszukać, poczytać. No i moi drodzy, cóż mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że to jest nieprawda. Mam nadzieję, że to jest nieprawda. Mam nadzieję, że się okaże, że to tylko jakaś plota albo coś takiego. No w każdym razie ja jestem osobą, która mniej więcej co drugi weekend przejeżdża około 1200 złotych, 1200 kilometrów pociągiem. Także do mnie zniżki tutaj na tego typu transport są szczególnie ważne. No ale wyobraźcie sobie, ile byśmy musieli, znaczy ludzie, którzy jeszcze mają jakieś zniżki, czy tam szkolne, studenckie, niepełnosprawne osoby i tak dalej, ile trzeba będzie więcej płacić pieniędzy, jeżeli one znikną. No, w przypadku ulgi studenckiej jest to 51%, także jeżeli za bilet tam powiedzmy gdzieś płacimy 60 złotych, no będziemy płacili dwa razy tyle. Będziemy płacili 120 złotych mniej więcej za bilet w tej cenie. Także moi drodzy, ja osobiście mam tylko nadzieję, że to jest żart, że to jest żart, albo że nie wiem, albo że to się stanie nie w najbliższych latach, tylko gdzieś za tam lat ileś, jak mnie już to nie będzie interesowało. Nie, moi drodzy, nie wiem, co wy o tym myślicie, ale taką informację dostałem i czytam, no i faktycznie coś jest na rzeczy. Jak sobie wpiszecie koniec zniżek, to na pewno to info gdzieś wam tam wyskoczy. No i jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie, moi drodzy. Czy to jest prawda? Czy to ma szansę? Czy jest szansa, że to naprawdę się wydarzy, że to jest realne jakieś, że to jest realna sytuacja? No, w pewien sposób to się, jakby nie patrzeć, łączy z tym, że zapotrzebowanie no, dla państwa na pieniądze jest dużo, jeżeli teraz tam będą te 500 złotych będzie wypłacane, prawda, na dziecko i tak dalej.
Łącząc to z tym, jest to do uwierzenia. Ja mam mimo wszystko nadzieję, że to jest nieprawda, bo finansowo by to wielu ludzi łącznie ze mną pociągło trochę zasadniczo na dno. Także no, ja was, moi drodzy, zostawiam z tą myślą i zapraszam do dyskusji w komentarzach, co wy o tym myślicie i na ile to jest prawda. No, i jeżeli się czegoś dowiedzieliście nowego, ciekawego czy coś, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam na Facebooka, linki macie do wszystkiego w opisie i dzięki za uwagę. Trzymajcie się, pa pa.